Wysowa pachnąca ziołami. Ta cykliczna impreza cieszy się dużym zainteresowaniem i co roku gromadzi pasjonatów ziół. Impreza ma charakter pikniku, stąd oprócz ziół każdy odnaleźć może coś dla siebie. Jak zawsze nie brak kuchni regionalnej, ale też wszechobecnych wyrobów rękodzieła. W tym roku dopisała pogoda, która z pewnością przyczyniła się do dużej frekwencji.
Widzę, że u Pani jest bardzo dużo ziół. A czy jest jakieś zioło na wszystko?
To tak specjalistycznie zioła na wszystko to nie ma, ale polecamy na przykład lubczyk, żeby się lubić.
Ma Pani taki piękny wianek.
Ja akurat jestem miejscową wysowianką z wyboru od 17 lat, a rodowitą tarnowianką, który porzuciłam Tarnów dla przepięknej przyrody, dzikiej przyrody, która jeszcze gdzieniegdzie naprawdę jest dziką. I bardzo się cieszymy, że do nas dużo gości przyjeżdża i podziwia właśnie zioła i tą przyrodę.
Piękny wianek. Mogę zobaczyć?
Bardzo proszę. A ja go nawet mogę podarować.
Idealny na moją głowę.
Nie wiem, jaką kuchnię pani preferuje. Czy taką tradycyjną polską, czy bardziej orientalną?
Raczej tradycyjna polska.
A może jednak bym zaproponowała taki super zatar izraelski. To jest typowo mieszaneczka robiona pod kuchnię żydowską.
Mogę powąchać?
Polecam dać rączkę, dam skosztować. To jest taka mieszanka ziółek. Jakby pani poszła do restauracji żydowskiej, to tam w pierwszej kolejności jako przystawkę podają zatar wymieszany z oliwą z oliwek i do tego jest do namaczania chlebuś.
Mhm.
Namaczamy sobie i zjadamy coś takiego po to, żeby pobudzić żołądek, żółć, trawienie, po prostu, żeby strawić później fajnie potrawę.
Co tutaj za tajemnicze jakieś słoiczki?
To są konfitury, które robię po prostu sama. Wymyślam różne smaki i na przykład tutaj pani to, co podniosła, to jest musztarda morelowa, czyli morele z gorczycą zrobiłam. Tutaj jest też pesto.
I to jest bardziej takie na słodko?
To jest takie słodko pikantne.
Święto ziół, a pan widzę tutaj wino sprzedaje.
Tak, wino zawsze ma jakieś powiązania z ziołami.